W środę, 23 kwietnia bieżącego roku o godzinie 12:49 czasu lokalnego Stambuł został nawiedzony przez trzęsienie ziemi o magnitudzie 6,2, którego epicentrum znajdowało się w Morzu Marmara, w pobliżu Silivri. Wstrząsy trwały 13 sekund i były odczuwalne nie tylko w Stambule, ale także w sąsiednich prowincjach, takich jak Tekirdağ, Yalova, Bursa i Balıkesir. W wyniku paniki 236 osób zostało rannych, głównie z powodu skoków z wysokości oraz upadków podczas ucieczki. Na szczęście nie odnotowano ofiar śmiertelnych. Władze natychmiast podjęły działania ratunkowe. Prezydent Recep Tayyip Erdoğan zapewnił, że sytuacja jest monitorowana, a odpowiednie służby są w pełnej gotowości. To wydarzenie przypomniało o tragicznym trzęsieniu ziemi z lutego 2023 roku, które zabiło ponad 59 tysięcy osób w Turcji i Syrii, podkreślając potrzebę dalszych działań na rzecz poprawy bezpieczeństwa sejsmicznego w regionie. Kolejne echa gry w ruletkę Trumpa z Chinami. Tym razem sygnalizuje się możliwość obniżenia ceł na chiński import z obecnych 145% do przedziału 50 maksimum 60%. Prezydent Trump określił cel rozmów jako uzyskanie uczciwego porozumienia z Chinami, nie komentując jednak szczegółów raportu, a rzecznik Białego Domu nazwał medialne doniesienia czystą spekulacją bez oficjalnego potwierdzenia. Giełdy zareagowały jednak optymistycznie na wiadomość. Indeks S&P 500 wzrósł około 3% w dniu publikacji informacji, odzwierciedlając nadzieję inwestorów na zmniejszenie napięcia w wojnie celnej. Chiny utrzymują kontrataryfy na poziomie do 125% na amerykańskie towary, a ewentualne obniżki musiałyby być wynegocjowane w modelu wielopoziomowym, łączącym priorytety ekonomiczne i kwestie bezpieczeństwa narodowego. Dekret Jordanii wobec Bractwa Muzułmańskiego. Jordania ogłosiła kompletny zakaz działalności Bractwa Muzułmańskiego i jego politycznego ramienia Islamskiego Frontu Akcji, konfiskując biura, majątek oraz dokumenty po tym, jak władze zarzuciły członkom spisek sabotażowy, poinformował minister spraw wewnętrznych Mazen. Obecne w Jordanii od 1945 roku i zdobywające ostatnio znaczące poparcie wyborcze, IAF było największą partią opozycyjną po zeszłorocznych wyborach. Nie skomentowało jeszcze oficjalnie tej decyzji. Policja otoczyła i przeszukała siedzibę IAF w Amanie, przejmując skrzynki z dokumentami, a rząd oskarżył organizację o działanie w ukryciu i podważanie bezpieczeństwa publicznego. Decyzja jordańskich władz podkreśla narastające napięcia między monarchią a islamistyczną opozycją, rodząc pytania o przyszły kształt sceny politycznej i rolę Jordanii jako kluczowego sojusznika Zachodu na Bliskim Wschodzie.
Informacje z konfliktu Rosja-Ukraina. Atak dronowy na autobus w Marhanecie. 23 kwietnia rosyjski dron zaatakował autobus, który wiózł pracowników zakładu górniczo-przetwórczego w pobliżu Marhanetu, obwód dnipropetrowski, zabijając 9 osób i raniąc 49 innych, podały ukraińskie władze. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zelenski potępił atak jako świadomy zbrodniczy akt wojenny, zwracając uwagę, że ta akcja była częścią większego nocnego rajdu 134 dronów na cele cywilne i wojskowe. W tym samym czasie inne zmasowane uderzenia dronowe uszkodziły w Chersonie zakład energetyczny. W rejonie Synelnykowskim spowodowały pożar w obiekcie rolniczym, a w Odessie i Charkowie ataki dotknęły infrastrukturę cywilną, powodując dalsze ofiary i straty materialne. Incydent w Marhanecie zbiegł się w czasie ze spotkaniami dyplomatów USA, Ukrainy i Europy w Londynie zmierzającymi do wznowienia rozmów pokojowych, co uwydatnia kontrast między działaniami dyplomatycznymi a eskalacją przemocy na froncie. Organizacje humanitarne ostrzegają, że nasilenie ataków dronowych stanowi rosnące zagrożenie dla ludności cywilnej i infrastruktury, utrudniając wysiłki Ukrainy na rzecz zabezpieczenia trwałego zawieszenia broni.